Witajcie w Dzwonnicy Wandejskiej. Jeśli to przesłanie poruszy wasze serca, zachęcam do polubienia, subskrybowania i udostępniania, aby dotarło do większej liczby dusz. Niech Bóg błogosławi. Najświętsza Maryja Panna jest, z woli Bożej, ostateczną nadzieją chrześcijaństwa, zwłaszcza w czasach, w których żyjemy. Nie jest ona ozdobą wiary, jest częścią wiecznego planu Ojca, Syna i Ducha Świętego. Od Księgi Rodzaju, kiedy Bóg ogłosił wrogość między niewiastą a wężem, aż po Apokalipsę, gdzie niewiasta jawi się jako wielki znak na niebie, Kościół rozumie, że Maryja jest w sercu ostatecznej duchowej bitwy. W niej Bóg umieścił tajemniczą siłę zdolną pokonać zło nie przemocą, lecz czystością, pokorą i doskonałym posłuszeństwem. Wielcy święci doskonale to rozumieli. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort nauczał, że czasy ostateczne będą naznaczone obecnością Maryi, ponieważ Bóg chce, aby zwycięstwo Chrystusa jaśniało przez jego matkę. Dla Montforta Maryja jest najkrótszą, najbezpieczniejszą i najdoskonalszą drogą do Jezusa. Święty Jan Bosko widział we snach Kościół targany burzami, otoczony wrogami i odnajdujący stabilność tylko wtedy, gdy zakotwiczył się między dwoma filarami, Eucharystią i Maryją wspomożycielką wiernych. W jego wizjach przyszłości Maryja zawsze jawi się jako przewodniczka i opiekunka. Dla Don Bosco to ona poprowadzi Kościół do triumfu wśród zamętu. Święty Maksymilian Kolbe, męczennik miłości, nazywał Matkę Bożą przywódczynią Armii Bożej. Dla niego poświęcenie się Maryi było wejściem w samo serce duchowej bitwy, która definiuje nasze czasy. Kolbe twierdził, przez nią nadejdzie zwycięstwo, bo tak Bóg chciał. Dlatego mówimy, że Maryja jest obroną chrześcijan w czasach ostatecznych. Nie dlatego, że ona zastępuje Chrystusa, ale dlatego, że Bóg chciał użyć jej pokory, aby zgnieść pychę wroga. Ona gromadzi rozproszone dzieci, wspiera słabych, oświeca zagubionych i utrzymuje Kościół w pionie, gdy wszystko wydaje się walić.
I tak dochodzimy do świetlistej.